Cześć. Tym razem książka Armies of Germany do trzeciej edycji Bolta. Książka jest już jakiś czas na rynku. Jeśli chcecie bardzo fajny filmik po polsku o tym, to polecam kanał Jar of Dice. Tam Jarek zrobił już filmik o tym praktycznie po tym, jak ta książeczka wyszła. Aczkolwiek postanowiłem też ja nagrać ten filmik, też po szybkości omówię, co tutaj jest, tak żeby po prostu było w jednym miejscu, na jednej playliście razem z innymi książkami, które nagrywam. No i dobra, bez zbędnego pierniczenia lecimy. Co tu jest ciekawego? Wstęp. O czym jest ta książka? Niemieckie siły podczas II wojny światowej, zarys historyczny. Niemieckie siły w bolt action. Listy armii. I tak, zasady specjalne. Hitler Buzzsaw, czyli lekkie karabiny maszynowe mają dodatkową kostkę rzutu do strzałów. Blitzkrieg. Regularni i weterańscy niemieccy oficerowie mają dodatkowy jeden rozkaz snaptu, mogą dodatkową jedną kostkę wyciągnąć, czyli przykładowo porucznik może dać 3 kostki snaptu, kapitan może dać 5 kostek snaptu. Trening inicjatywy. Regularni i weterańscy Niemcy nie dostają kary -1 do morale za utratę dowódcy drużyny. Podporucznika. Panzer Ace. Jeden czołg, który ma wyszkolenie weterańskie, może być dodatkowo asem pancernym. Gdy strzela z głównego działa, ma dodatkowe +1 penetracji. Dodatkowo w tabelce na uszkodzenie pojazdów ma dodatkowo +1 do jego rzutu. Czyli jest bardzo skuteczny, ale bardzo drogi. Polecam go na przykład w pancerze trzecim używać, ponieważ pancer trzeci jest dosyć tanim czołgiem, znaczy względnie tanim, jeśli chodzi o weterańskie czołgi, a z dodatkiem bycia asem pancernym przy średnim dziale pancera trzeciego przeciwpancernym ma efektywność ciężkiego działa i jest jeszcze lepszy przy niszczeniu, więc to jest tania, mocna siła. Zasady Defend the Fatherland, czyli podział na kilka podfrakcji, że tak powiem. Dokładniej na Waffen-SS, Fallschirmjäger i Gebirgsjäger. Nie licząc oczywiście zwykłego Heer, czyli piechoty.
Zasady dla Fallschirmjägerów, czyli spadochroniarzy, muszą być weteranami, muszą być ulepszeni do Stubborna, muszą mieć ulepszoną cechę Stubborn za jeden punkt, czyli jak świat światem, spadochroniarze zawsze są weterańscy, zawsze są stubbornami w każdej armii, w całym bolcie. W FNSS muszą być ulepszeni do fanatyka za 2 punkty, Inexpy dodatkowo mają kolejne zasady. SS-mańscy Inexpy. Mixed quality, czyli mieszana jakość, no to wiadomo, tam pod koniec wojny już różnie bywało. Za każdym razem, gdy jednostka nie zda testu rozkazu, rzucamy D6, kostkę i patrzymy, co się wydarzy. Na rzut 1-2 jednostka od razu idzie down i dodatkowo dostaje D3 pinów. Na rzut 3-4 jednostka od razu idzie down, tak jakby no, normalnie po prostu down idzie. I na rzut 5-6 jednostka od razu robi run, bieg w stronę najbliższego widocznego przeciwnika. Ewentualnie advance, jeśli jest spowolniona przez teren. Jeśli taki ruch run lub advance spowoduje, że ta jednostka będzie w kontakcie z jednostką przeciwnika, to wtedy automatycznie rozpoczyna się walka w zwarciu. Tam na bagnety, na kolby. Na co to tam człowiek ma? Słoiki z pomidorami. If there is no visible enemy, jeśli nie ma widocznego przeciwnika, przyjmujemy rzut 3-4. Gebirgsjäger, czyli piechota górska. Jednostka musi być weterańska, jednostka musi być ulepszona o cechę Fieldcraft, czyli że traktują rough ground, trudny teren, jako open ground, otwarty teren. Mogą biegać przykładowo po lasach czy po kamieniach. Winter Equipment. Piechota górska była wyposażona w sprzęt górski do pokonywania terenów śnieżnych, czyli mają przykładowo narty, dzięki czemu mogą poruszać się po śniegu. Śnieg oczywiście jest w zasadach kampanii, w zasadach dodatkowych, nie jest w standardzie. Tutaj ładunki wybuchowe, każdy ma takie same. To jest 3 cale, one shot, 3 cale HE oczywiście. Dowódcy, można wziąć jako Defend the Fatherland, medyk, kapelan, tutaj oddziały piechoty, Grenadierzy ludowi z późnej wojny. Pancergrenadierzy mają cechę piechota zmechanizowana i piechota zmechanizowana może przerzucić nieudane testy na wejście i wyjście z pojazdu oraz gdy są w transporcie i ten transport ulegnie zniszczeniu, zamiast dostać D6 trafień, dostają D3 trafień. No i mogą być oczywiście Defend the Fatherland, czyli mogą być jako SS-mani na przykład wzięci. Kradschützen, Gebirgsjäger, Feldgendarmeria. No to Feldgendarmeria to jest ułatwienie na wejście pojazdami z rezerw. Strafbataliony, czyli jakieś bieda piechoty. Green Grenadier Squad. O, to jest całkiem fajne. Brandenburgia to są takie śmieszne siły, które utrudniają życie przeciwnikowi, psują mu zabawę, utrudniają wchodzenie z rezerw, do tego zwiększają fubary, trochę je utrudniając jeszcze. SS-mani, SS-mani na koniach, kozacy, spadochroniarze, Green Fallschirmjäger. To już tak na późną wojnę, jak po szybkości spadochroniarze uzupełniali czym się dało. Już są Inexperience, Luftwaffe Field Division, Osttruppen, sama biedna piechota, Volkssturm. O, Volksgrenadierzy. Volksgrenadierzy mają ulepszoną zasadę Green. Green to jest taka zasada, że gdy jednostka poniesie pierwszą stratę, rzucamy kostką i na rzut 5-6, 5+, jednostka jest automatycznie podniesiona o rangę do góry z inexperience'a do regularnego. W przypadku tych Volksgrenadierów, grenadierów ludowych, jest to wzmocniony green, bo zasada green, bo nie dość, że normalnie mają na rzut 5-6 przejście z inexperience'ów do regularnych, to jeszcze później rzucając jeszcze raz na rzut 5-6 przechodzą z regularnych do weteranów. To zamiast Hitlerjugend, jednostki alarmowe, Kriegsmarine, piąta kolumna. O, piąta kolumna też jest ciekawa. Pionierzy, moździerze i artylerię, czołgi. Nic nowego też tutaj nie ma. Wszystko to już też było. Żadnego nowego Wunderwaffe też nie ma.
No tutaj walka z Sowietami, na bagnety, na kolby, na wszystko co było. Haubice, transporty, ambulanse mogłyby być wzmocnione trochę. Tutaj Stalingrad zimą, czyli już ucieczki, okrążenia. Zdobyte pojazdy, ewentualnie zmienione. Tutaj mamy jakieś zdobyte pojazdy. Panzer 17R, czyli to jest stary i lubiany Renault FT-17. Flammpanzer 8, Flammpanzer B2, czyli francuski czołg B2. Co my tu jeszcze mamy? Panzer 35R, czyli czechosłowackie sprzęty. Turmstellung Panzertruppe P40, czyli z włoskich czołgów, przerobione na stanowiska, bunkry. Panzerjäger 35R. Szczerze brakuje mi tutaj sowieckiego sprzętu, ewentualnie na późną wojnę jakiegoś brytyjskiego, bo tu też przejmowali. Panzerspähwagen P204 z Panharda przerobiony francuskiego. Jest tutaj dużo sprzętu właśnie po kampanii francuskiej przejętego, po Czechosłowacji przejętego, aczkolwiek brakuje tego, co już się wydarzyło od połowy wojny, czyli przechwycenia sprzętów brytyjskich, amerykańskich, sowieckich zwłaszcza. Dalej, przykładowe armie. Wojska blitzkriegowe. Mamy tutaj piękną rozpiskę, co możemy użyć. A siłę blitzkriegową, a 1250 punktów. Tak by się ta siła prezentowała na mapie. Mamy tutaj czołgi, pancer dwójki, jakieś garbusy, ciężaróweczki i mało piechoty. Fallschirmjäger. Siła na całe 1000 punktów. Jest tego bardzo mało, no ale to są weterani, więc oni są bardzo drodzy. Afrika Korps na 1250 punktów. Mamy tutaj parę czołgów, wozy i o, jeszcze Kradschützen są na motocyklach, bardzo klimatyczna. Według zasad słaba jednostka, aczkolwiek bardzo klimatyczna, jeśli chodzi o pustynię. Ostfront mamy Waffen-SS 1249 punktów i taka piękna siła. Puma całkiem, całkiem ciekawy pojazd, aczkolwiek drogi. I również bardzo mało piechoty, bo to weterani, czyli są drodzy.
Siła na późną wojnę, czyli obrona Berlina, 999 punktów, niecały 1000. Mamy jakąś Volkssturm, mamy jakiś Volksgrenadierów ludowych, mamy jakiś Volkssturm, mamy grenadierów ludowych, mamy Hitlerówkę, mamy młodzieżówkę Hitlera i bodaj Elefanta? Nie, to jest Jagdtiger. Jagdtiger i motocykl z MG. I pomocnik w wybieraniu sił na dany okres wojny, klasycznie early, mid i late war. I na wczesną wojnę możemy użyć według tutaj zaleceń producenta. Strafbataliony, Kradschützeny, lekkie artylerie, Nebelwerfery nawet. Co tu jest z pojazdów? Pancery trójki, czwórki, jedynki, 38. Tutaj Blitzkriegowi Niemcy jeszcze. Barbarossa ewentualnie. O, początek Barbarossy albo inwazja na Polskę, bardziej inwazja na Francję. Średnia wojna, zdecydowanie więcej sił. Już spadochroniarze, pionierzy, ROA jeszcze jest, czyli Rosyjska Armia Wyzwoleńcza pod generałem Własowem. Artyleria, Flakzwillingi, jakieś Raketenwerfery, dużo, dużo pancerów trzecich, czwartych, tygrysy, pantery. I nasze duże, ukochane kociaki się zaczynają. Sztuglajfy. No i co mamy tutaj? Sztumele. Dużo pojazdów opancerzonych. Panhardy przejęte. Tutaj mamy chyba Afrika Korps jeszcze. I na Late War. Na Late War, czyli wszystko, wszystko, wszystko. Razem z gigantami typu Maus, razem z miniaturkami typu Renault FT-17. Czy tu było Renault wymienione? Pancer 1 była. A jest. Pancer 17 R. Czyli mamy obok siebie zarówno Mausa, Pancera 8, jak i Pancera 17 R, czyli Renault FT. Od groma i jeszcze trochę. Kredyty z podziękowaniem. Tutaj reklama sklepu. I dziękujemy. Kolejna książka.